Podjechaliśmy sobie busem do Kuźnic, tam wystartowaliśmy pierwszą wędrówkę. Pierwszy taki etap około, nie wiem, 25 do 30 minut taką kostką brukową. Jesteśmy tutaj przy takim pierwszym schronisku, tutaj też jest jakiś taki mini stok narciarski. No i jest kolejna tabliczka, Giewont 2:45. Także robimy sobie krótką przerwę, jakaś woda i idziemy dalej. Pogoda jak na razie wygląda w miarę dobrze. Chociaż gdzieś tam na bieżąco będziemy sprawdzali. Ma być jakiś przelotny deszczyk gdzieś tam koło 12 chyba i 15 godziny, ale jesteśmy przygotowani jakby co. Także krótka przerwa i idziemy dalej.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day, and you'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
Jeśli widzisz takie znaczki po drodze, to znaczy, że jesteś na dobrym szlaku. Oczywiście jeśli znaczek pokrywa się, ten kolor na znaczku pokrywa się z kolorem twojego szlaku. No, one są na kamieniach, na drzewach, przeważnie wszędzie w widocznych miejscach. No, tak przy okazji. Na szlaku już jesteśmy około półtorej godziny, bo zaczęliśmy o godzinie 11:15 w Kuźnicach. Także planowo będziemy gdzieś tam chwilę po drugiej na górze tam. Szymon, co sądzisz o tej trasie?
No w sumie na razie ok, gdyby nie patrząc. Podejścia bywają czasami strome, ale są do przejścia jak najbardziej. W porównaniu do wczorajszego wyjścia jest ok, zdecydowanie.
No. To też dlatego tutaj jest tyle ludzi, a na Rysach no niekoniecznie, tak? Bo tutaj co chwilę się z kimś się trzeba mijać. Tutaj wchodzą, tam schodzą. Jedna ciekawa rzecz i uwaga, jak są te tabliczki takie, tam jest ostatnia, tam gdzie jest ta taka półka i siedzą ci ludzie i ona pokazuje 20 minut do samego szczytu. Tutaj bym się trochę sprzeczał, bo myślę, że z pół godzinki pewnie będzie. A jeszcze wcześniej była tabliczka, która pokazywała, że od tamtego miejsca do tego tutaj na dole jest kolejne 20 minut, a minęło chyba 10 minut, to przeszliśmy, także trzeba brać poprawkę na to, że te wskaźniki są jakby nie do końca jakieś tam precyzyjne. To też zależy od tego, jaką kto ma kondychę, jak kto jest wytrzymały, jak kto potrafi złapać oddech. No i też od tego, ile jest ludzi na szczycie, bo czasami jednak trzeba się zatrzymać gdzieś na zakrętach, żeby puścić kogoś, kto idzie z góry, albo idzie ktoś, kto wyprzedza, albo ktoś, kto schodzi. Także takie małe poprawki.
So now I gotta say goodbye.
Dzisiaj to już ostatni dzień chodzenia i zwiedzania tych tutaj wszystkich pięknych rejonów. Jesteśmy w Dolinie Kościelisko, miejscowości Kiry. Wystartowaliśmy tam około niecały kilometr temu. Idziemy na jaskinię. Jest to dolina, także dzisiaj będzie bardzo lajtowo. A wczorajsze zejście z Giewontu zaczęliśmy. <laughs> Kuzyn mnie kręci. Wczorajsze schodzenie z Giewontu złapał nas mały deszczyk i bardzo mocno przekonaliśmy się o tym, że te kamienie są tam jednak mocno śliskie. I też taka fajna informacja. Te łańcuchy tam są u góry właśnie po coś. Kuzyn mnie nagrywa cały czas, stresuje się. No, bo tak naprawdę gdyby nie skała, z której jest zrobione, z której jest cały Giewont, to myślę, że nie byłoby problemu z zejściem, bo są tam porobione fajne schódki, a przez to, że te skały są na tyle wyślizgane i są na tyle śliskie, nawet bez deszczu, bez wody, że jest tam się bardzo łatwo przewrócić. No ale daliśmy radę, doszliśmy do domu. Byliśmy jeszcze wieczorem na kolacji na mieście, na jakimś drinku. Skończyliśmy trochę późno, dlatego dzisiaj zaczęliśmy dopiero po 12 godzinie. Jest godzina prawie pierwsza. Ale dobra, idziemy zwiedzać jaskinię. Także Marta i Wojtek, ludzie, którzy pomogli dowieźć mnie tutaj z Krakowa aż do prawie samego Zakopanego. Także nie spodziewałem, że spotkamy się na szlaku. Także tym razem akurat Się udało, no.
<laughs> Się udało.
Wojtek nam przed chwilą pokazał parę zdjęć z tej i z tej kolejnych jaskiń. Także jest fenomenalnie, można się ubrudzić, trzeba się gdzie indziej czołgać, są łańcuchy. Także atrakcji myślę, że będzie dużo. Co najważniejsze, mówili, że nie ma tam zbyt dużo ludzi, także będzie fajnie. I fajnie, że się złapaliśmy z Wojtkiem i z Martą jeszcze raz, bo wymieniliśmy się teraz Facebookiem, kontami i oni mieszkają niedaleko w Malborku, także być może będzie to motyw, żeby w końcu odwiedzić ten fajny zamek. No, zwłaszcza, że jest to niedaleko od Grudziądza. No to wchodzimy. Prawie co chwilę kapie na człowieka woda. Trzeba powiedzieć jasno, że wilgoci jest tu mnóstwo. Ja myślę, że na kamerze tego aż tak nie widać, ale te ściany aż błyszczą od tej wody, która tutaj jest. No ale jest taki jakby pewien strach. Jeśli ktoś nie lubi takich ciasnych pomieszczeń, to myślę, że mógłby mieć jakieś problemy, żeby tutaj wejść. Tutaj na przykład widać, że są jakieś roślinki, mchy, tam jakieś pojedyncze listki. Także nawet ze sztucznym światłem się da. Tutaj tych świateł jest jednak dużo, ale no mi to jest tutaj akurat na rękę, bo mogę coś nakręcić i będzie coś widać na tej kamerze. No, chociaż uważam, że gdyby było ciemniej, to klimat byłby jeszcze mocniejszy. Oczywiście są też momenty, gdzie trzeba będzie doświecić latarką. O, myślę, że nie będzie źle, ta kamera też coś tam nagra. Nawet w takiej ciemności.
Trzeba przyznać, jest też sporo miejsc, gdzie jednak trzeba się mocno schylić. Ale to i tak jest nic, bo kiedyś trafiłem na YouTubie na taki kanał. On się nazywa Penetruje Dziury. Dość kontrowersyjne, ale szczerze patrzę na to i patrzę na to, co robi ten człowiek z innymi ludźmi. Jestem w szoku. Zobacz sobie, gdzie można się wciskać. No, jak można się bać, bo myślę, że takie miejsca, gdzie on tam przechodzi, na przykład coś takiego, to myślę, że to i tak jest light. Tak, bardzo mocno znaki cywilizacji. Dobra, koniec. Także jeszcze w tej ciemni myślę, że ile to mogło być? Pół godziny?
Ale ciepło tu.
Niecałe pół godziny chodzenia. Jaskinia mroźna. My przed chwilą wyszliśmy z pierwszej jaskini. Teraz musimy zejść na dół do tej ścieżki zielonej, do tego zielonego szlaku, na którym byliśmy na początku. To jest to zejście czarne, teoretycznie jeszcze szlak czarny. Będziemy szli do kolejnej jaskini, także myślę, że ta bardzo fajna. Symboliczne 5 zł na wejście, także nie jest to jakoś dużo. Mogą wchodzić dzieci nawet poniżej 6 roku życia, bo taka była informacja. Także tutaj nie powinno być żadnego problemu. A myślę, że atrakcja na tyle fajna, by tam na pewno sobie wejść, spróbować, zobaczyć, jak to jest. No, razem z Szymonem stwierdziliśmy, że o wiele lepiej było, gdyby na przykład tego światła tam nie było tak dużo, ale mam nadzieję, że w tej kolejnej jaskini właśnie tak będzie, czyli nie będzie aż tak dużo tego światła. No, jesteśmy w Tatrach, a jak w Tatrach, to musi wlecieć taterka, czyli coś, o czym zapomnieliśmy na Rysach, na Giewoncie i kupiliśmy piwo kompletnie z tej półki, ale tym razem już naprawiliśmy wszystko i dzisiaj będzie taterka. No, także smacznego. Powiem szczerze, że po Giewoncie już się nie spodziewałem większej ilości łańcuchów, aż tu nagle bach, są. Wejście do jaskini Raptawickiej wygląda tak, jest to szlak czarny. Zaraz po nim, jak już tam zobaczymy, co się dzieje, będziemy musieli nieco zejść i pójść szlakiem czerwonym do jaskini Mylnej. Jaskinia Mylna jest o tyle fajna, że się wchodzi z jednej strony, wychodzi z drugiej strony. Z tej strony łańcuchy,
No dobra.
a z tej strony drabina. Także ta jaskinia Raptawicka jest jakby takim jednym dużym pomieszczeniem. Tutaj są jakieś odnogi, ale to no nie ma przejścia, czy?
Nie.
Nie ma przejścia. No, także tyle. Jaskinia Raptawicka wygląda jak wygląda. Lecimy dalej.
Dobra, już nie powiem.
Niestety okazało się, że jedna czołówka wysiadła, przełącznik się zepsuł, a teraz wysiadła bateryjka. Ale jesteśmy na samym początku, Szymon ma czołówkę, ja mam taką latarkę ręczną. Myślę, że sobie poradzimy. Nim weszliśmy, wychodziła stąd para, która no właśnie musiała się cofnąć z tego względu, że są miejsca, gdzie trzeba się czołgać. Mówię, że doszli do tego miejsca, jest tam trochę wody, trochę wilgoci. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w środku. I też warto uważać na głowę, bo pierwsze co zrobiłem wchodząc tutaj to...
Ten.
Ała, kurwa, już zajebał. Od razu ubrałem czapkę, żeby nie było źle.
Ty, no już mamy czołganko.
Tak?
No.
No to idziemy. Także zobaczcie, do czego zostaliśmy zmuszeni wszyscy.
No jak ktoś tu skarpety zostawi.
<laughs> Są skarpety. No ktoś się musiał skąpać ewidentnie. Tam jest zamknięcie. No i ogólnie staram się przestrzegać znaczków ze szlakiem oznaczonym,
Ale tu mokro.
żeby nigdzie nie zabłądzić. Jest tu mokro, ogólnie tak. Kamienie się ruszają. Trzeba uważać, żeby się nie skąpać,
Dobra, znowu czołganko.
Żeby co? Żeby nie zostawić skarpet na kamieniu. Strzałeczki porobione, gdzie iść. No jak ich nie ma, to jest problem. To znaczy, że idziemy chyba źle. O, tutaj zaczyna się moment, o którym chyba wspominał Wojtek, że tak, trzeba się czołgać i jest mokro. No, także dobra, idziemy. Nie no, szczerze ci powiem tak, sobie patrzę, nie ma żadnego na razie, bo nie czuję się jakoś źle. Wiem, że są ludzie, którzy czują się źle w takich miejscach, gdzie jest ciasno, gdzie... Zgaś na chwilę latarkę. Gdzie...
Czekaj.
Właśnie, jak się zgasi latarkę, to nie widać kompletnie nic. Spójrzcie na moje nogi już są całe w błocie, ale <laughs> jak to mówią, no nie ma tego złego, co by dobre nie wyszło. Także latarka i kamera w jednej dłoni, w drugiej dłoni plecak. Chociaż i tak widzę, że go tutaj zmaczam trochę. Także jakby co, to nie da się tu wyjść bez szkód. To jest od razu rzecz, o której możemy powiedzieć, że jak ktoś wchodzi do takiej skalnej, do tej jaskini mylnej, jaskinia mylna, na pewno przygotować się warto na to, żeby ubrać ciuchy, które można, ojejku, które można gdzieś tam poświęcić, a nie takie, które są, <laughs> jak to się mówi, niedzielne.
Woda znowu.
Zobaczcie, co ludzie robią. Dobry, dobry uczynek, schowamy to. Krótka przerwa, ale jeszcze nie wiemy, na jakim etapie jesteśmy. Na razie bez większych szkód. Widać tylko, że jesteśmy troszkę brudni. Buty lekko podmoczone, ale jeszcze nie ma dramatu, chociaż tutaj widzę, że gorzej. No ja mam cały plecak z dołu mokry, ale myślę, że nie mam tam jakichś wartościowych rzeczy, które mogłyby się zniszczyć. Dobra, chwila przerwy i lecimy dalej. No ogólnie widzę na ekranie, że takie paseczki przelatują, ale to z powodu światła. No niestety nie jestem w stanie teraz za bardzo i też nie mam czasu, żeby manualnie ustawiać aparat.
Myślę, że mi to wybaczysz. Ale jest znaczek, także znak, że idziemy w dobrym kierunku. Tutaj jest łańcuch. Z tego względu, że jest tu bardzo ślisko. Jest taka bardzo wyszlifowana skała. Jak widać.
Dobrze, właśnie przerwane.
No. No tutaj na dół myślę, że jakby ktoś wpadł, to dałoby się wyjść pewnie, ale byłoby to raczej ciężkie. Zwłaszcza jeśli to jest wszystko śliskie tutaj. No tutaj może zaświecę, o. Ile to może do dołu mieć, myślisz?
4 metry, 3 metry.
No 3 metry będą raczej, także... Ale byłoby pewnie ciężko wyjść, nie?
Tak wysoko to już dawno nie było, jo?
Tak, właśnie, tak wysoko było już tylko na wejściu. Ale widzę, że tutaj znowu się zaczynają schody. W sensie problemy, jest obniżenie. Na razie jeszcze przejdziemy. Op. Tak. Trzeba iść na czworaka. Ładnie. Tam jest kolejny znaczek, że idziemy w dobrym kierunku. Tutaj jest nietoperz, którego ewidentnie obudziliśmy. O, przebija światło, także już jesteśmy raczej przy wyjściu. Aż gorąco się zrobiło. Podmuch bardzo ciepłego powietrza. Widzę, że mi obiektyw paruje. Tak. My jesteśmy na zejściu. Tutaj tego typu zejście. Zeszliśmy na główny zielony szlak i stwierdziliśmy, że odpuścimy sobie tą smoczą jamę z tego względu, że największa zajawka, największy fan chyba jest w momencie, gdy się do jaskini wchodzi, a wychodzi z kompletnie innego miejsca. Także tym razem odpuszczamy. Wracamy gdzieś tam sobie posiedzieć, wypić piwko przy strumyku i pomyślimy, co się będzie działo dalej.
Got a lot to say, 'cause I back it up. So appreciate I could back it up. Heaven on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Boom, bop, body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, body, on top. Boy, I take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, body, I create the world in the womb I am. Make
Kolejnego dnia z rana spakowaliśmy się i pojechaliśmy autobusem do Krakowa, a stamtąd już pociągiem do Torunia Głównego, gdzie tak naprawdę spędziliśmy jeszcze jeden wieczór ze znajomymi mojego kuzyna. A jeśli chodzi o góry i takie krótkie podsumowanie, to myślę, że ten wyjazd był jak najbardziej udany. Było sporo momentów, gdzie można było sobie odpocząć, nie wiem, zamknąć oczy, pomarzyć, pobiegać gdzieś tam myślami po tych ostatnich wydarzeniach, które miały miejsce w życiu.
Ale bardzo przyjemne uczucie, bo nie były to już rzeczy, które cię przerażają, tylko bardziej bawią, tak? Zwłaszcza w tym momencie gdzieś tam na Rysach, gdzie człowiek czuje, że jest na tym dachu Polski, że wyżej już się nie da i przez jakiś tam chociaż krótki moment w życiu jest w jakiś sposób nietykalny. Uczucie naprawdę fenomenalne i polecam każdemu. Myślę, że wyjazdów będzie więcej, zwłaszcza gdzieś tam w góry, bo są to miejsca, które naprawdę warto odwiedzać dla samego naładowania baterii, dla samych widoków. Także myślę, że oglądało Ci się dobrze. Jeśli tak, to pozostaw po sobie jakiś ślad. I dziękuję Ci za to. Do zobaczenia wkrótce. Trzymaj się. Cześć.